All of the time we spent together in our prime, we were birds of a feather, different kind.
Hej wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z moją wakacyjną wieczorną rutyną. Wróciłam do domu jakiś czas temu, ogarnęłam sobie trochę w pokoju i pokażę Wam tutaj kilka takich rzeczy, które robię, aby poczuć się trochę lepiej. Każdy z nas ma gorsze dni czasami, każdy z nas potrzebuje czasami zrobić coś dla siebie, odpocząć. Mam taki dzień, gdzie potrzebuję po prostu poczuć się lepiej. Moja tak produktywność spada przez tą temperaturę i tak dalej, więc mi się o wiele lepiej pracuje, jak jest jakieś właśnie chłodniejsze dni. Dzisiaj akurat było tak w miarę w porządku, bo trochę popadało, generalnie pochmurno, słońce nie przygrzewało, więc tyle dobrego. Ale tak czy inaczej jest duszno, więc no niestety lato ma swoje plusy i minusy. Ale spróbuję w tym filmie Wam pokazać, co robię, aby poczuć się lepiej. Dobra. To tak, ogarnęłam się poniekąd. Mam nadzieję, że to jest prosto. Słuchajcie, poczekajcie, bo mam taki stary statyw, ale on tutaj akurat mi pasuje. Słuchajcie, ja się już ogarnęłam, umyłam sobie włosy, będę sobie teraz je suszyć. Jest godzina, poczekajcie, jest godzina, nie wiem która. 20 równo, więc no ja generalnie w wakacje tak mam, że też bardzo szybko się ogarniam do spania i naprawdę chodzę wcześnie spać, dlatego że nie lubię przesypiać za długo i jak ja wstanę po 8, to już jest dla mnie tragedia, autentycznie. Nie wiem, jakoś tak wolę zdecydowanie wstawać wcześniej. Jeśli chodzi o samopoczucie, Wiecie, ja jak mam słabe samopoczucie, to lubię sobie włączyć na przykład taki serial, tak jak wcześniej kończę oglądać teraz Nigdy w życiu, Never Have I Ever, no to bardzo mi to dobrze robi. Jak mam słabe samopoczucie, to sobie coś włączyć takiego właśnie. To jest bardzo dobry serial na to, żeby się uspokoić. Także no, ja dosłownie parę dni i praktycznie cały serial jest obejrzany, bo tam tych odcinków jest niedużo, a one są też krótkie. Powiem Wam, że oglądanie ostatniego odcinka, ostatniego sezonu serialu, kiedy ma się taki... Czujesz się gorzej, to nie jest dobry pomysł. Słuchajcie, popłakałam się przed chwilą, ale dlatego, że ten odcinek był trochę smutny. Jest 21:30, ja coś zrobię, puszczę sobie muzyczkę zaraz. Puszczę sobie muzyczkę zaraz, ale no tyle. Ja powiem Wam, że ja już bym mogła iść spać. Chociaż że chyba aż tak się, tak w 100% się nie ściemniło.
I'm just hoping you could stay tonight. If you want it all, you don't gotta hide. See you with my eyes closed.